Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Forda Mustanga z 2012 roku. Tutaj auto z silnikiem V6 o pojemności 3,7 litra i mocy 305 koni. Została tutaj zamontowana instalacja BRC Plug and Drive. I tak, tutaj, jak widzimy na pierwszym planie, mamy komputer od instalacji gazowej. Tu mamy reduktor, filtr fazy lotnej, obok filtr fazy ciekłej. I tutaj mamy dwie listwy wtryskowe BRC z wtryskiwaczami żółtymi. I tak, trochę faktów. Spalanie benzyny w takim aucie oscyluje w granicach 16 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie 18 litrów gazu, więc na każdym 1000 km oszczędzamy około 340 zł. Koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 740 zł, na LPG już tylko 400. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany. O, tutaj świeci nam. Jest to obok dźwigni od otwierania maski na wewnętrznej stronie słupka. Jest on niewidoczny z zewnątrz, a jednocześnie bardzo dobrze widoczny z fotela kierowcy. Teraz wlew. Wlew w aucie mamy zamontowany pod klapką. Jak widzimy, jest to dwuczęściowy wlew dokręcony. W aucie mamy zamontowany zbiornik w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik 75-litrowy, co daje nam około 58 litrów gazu i zasięg blisko 300 km. Tak, podsumowując. Cena zestawu, czyli instalacji BRC Plug and Drive w tym konkretnym aucie jest to koszt 4600 zł i zwrot następuje po około 13 500 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.